Cześć, z tej strony Ania Dąbrowska z bloga paniodchemii.pl. W arkuszach maturalnych często pojawiają się zadania, w których musimy wskazać cząsteczki płaskie. Pytanie, co to znaczy? Albo raczej, jakie warunki muszą być spełnione, aby nazwać cząsteczkę płaską? Już odpowiadam. Zacznijmy od samej definicji płaskości. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale przyjmijmy sobie. Tak na chłopski rozum, jeżeli coś jest płaskie, to znaczy, że możemy to położyć na płaszczyźnie i każdy element dotyka podłoża. W przypadku cząsteczek tymi elementami będą oczywiście atomy. No i teraz porównajmy te dwa przypadki. Mamy tu przykład dwóch cząsteczek. Każda z nich składa się z jednego atomu centralnego, to są te zielone kulki, i trzech atomów dodatkowych, takie, które są po prostu połączone wiązaniami sigma. Już na pierwszy rzut oka możemy stwierdzić, że mimo podobnego kształtu ich kształt się różni. Ta cząsteczka może być położona na płasko i wtedy każdy atom ma kontakt z podłożem. Natomiast tutaj, niezależnie od ułożenia, co najmniej jeden z atomów zawsze będzie w powietrzu. Pytanie, na jakie musimy sobie odpowiedzieć, to co sprawia, że mimo podobnego składu ich kształt się różni? Odpowiedź to oczywiście hybrydyzacja atomu centralnego. Aby określić kształt cząsteczki, musimy zawsze zacząć od wzoru elektronowego i odpowiadającej mu hybrydyzacji atomu centralnego. Jeśli chcesz przećwiczyć zapisywanie wzorów elektronowych, to na kanale znajdziesz film, w którym to omawiam. Za hybrydyzację odpowiadają wiązania sigma i wolne pary elektronowe. Ich suma to tak zwana liczba przestrzenna. W przypadku pierwszej cząsteczki, czyli tej, mamy trzy wiązania sigma, tutaj, tutaj i tutaj, i żadnej wolnej pary elektronowej na atomie centralnym, a więc liczba przestrzenna wynosi 3. I teraz odliczamy sobie hybrydyzację S, SP, sp2. Tak naprawdę nie mamy hybrydyzacji S, ale to jest taki mój sposób odliczania, który możesz sobie po prostu zgapić. W drugim przypadku liczba przestrzenna to 4, bo mamy 3 wiązania sigma i jedną wolną parę elektronową na atomie centralnym, a więc hybrydyzacja S, SP, sp2, sp3. Aby określić kształt cząsteczki, musimy zawsze wyjść od kształtu podstawowego, odpowiadającego danemu typowi hybrydyzacji. Takiego rodzaju kształty otrzymujemy wtedy, gdy na atomie centralnym nie występują wolne pary elektronowe. Czyli zamieniając to z polskiego na ludzki, oznacza to, że wszystkie te dostępne miejsca, czyli takie, gdzie mamy, które są równe liczbie przestrzennej, są wypełnione przez wiązania sigma. Czyli jeżeli mamy liczbę przestrzenną 4, to mamy 4 wiązania sigma. Jeżeli liczba przestrzenna to 3, to mamy 3 wiązania sigma, a jeżeli 2, to mamy 2 wiązania sigma. W przypadku hybrydyzacji sp będzie to linia. W przypadku hybrydyzacji sp2 trójkąt, a dla hybrydyzacji sp3 tetraedr. I już teraz możemy określić, które z tych kształtów są kształtami płaskimi, a które nie. Linia zawsze będzie kształtem płaskim. Trójkąt również zawsze będzie kształtem płaskim, a tetraedr, no jak sami widzimy, będzie kształtem przestrzennym.
No ale przecież nie tylko wiązania sigma odpowiadają za typ hybrydyzacji atomu centralnego. Bierzemy pod uwagę zarówno te wiązania, jak i wolne pary elektronowe na atomie centralnym. Możemy więc mieć taką sytuację, że mimo liczby przestrzennej 3, która odpowiada hybrydyzacji sp2, będziemy mieli kształt inny niż trójkąt. Zobacz, kiedy z modelu cząsteczki o kształcie trójkątnym zabiorę jedno wiązanie, to tak jakbym w to miejsce wstawiła wolną parę elektronową. Nie widać jej, bo ona jest przecież częścią tego atomu, ale zajmuje ona to jedno miejsce, to znaczy, że tutaj już nic nie może zostać przyłączone. Wtedy kształt nie jest już trójkątny, ale otrzymaliśmy cząsteczkę kątową. Jednak nadal jest to kształt płaski, ponieważ nadal możemy go położyć na płaszczyźnie i wszystkie atomy jej dotykają. Jeśli zabiorę kolejne wiązanie, to kształt cząsteczki jeszcze bardziej się upraszcza i staje się ona liniowa. Możemy więc już powiedzieć, że w przypadku hybrydyzacji sp bądź sp2 cząsteczka będzie zawsze płaska, ponieważ mamy tutaj trzy kształty: cząsteczkę liniową, cząsteczkę kątową i trójkątną. Została nam jeszcze do omówienia hybrydyzacja sp3. W przypadku hybrydyzacji sp3 podstawowym kształtem jest tetraedr. Jest to kształt przestrzenny, ponieważ nie możemy jej położyć na płaszczyźnie w taki sposób, aby wszystkie atomy jej dotykały. Co się stanie, kiedy zabiorę jedno wiązanie? Będziemy mieli sytuację, w której za hybrydyzację odpowiadają trzy wiązania sigma oraz jedna wolna para elektronowa. Cząsteczka nadal nie jest płaska. Zwróć uwagę, że trzy atomy mogę położyć na płaszczyźnie i rzeczywiście będą się one z nią stykały, ale ten jeden będzie zawieszony w powietrzu. Taki kształt nazywamy piramidą trygonalną. Jest to cząsteczka o kształcie przestrzennym. Ale pójdźmy o krok dalej i zabierzmy kolejne wiązanie. Mamy teraz taką sytuację, w której w tej cząsteczce zostały tylko dwa wiązania sigma, a pozostałe dwa miejsca są zajęte przez wolne pary elektronowe. Kształt, który powstał, poznaliśmy już przy omawianiu hybrydyzacji sp2. Jest to kształt kątowy. Czy taką cząsteczkę możemy położyć na płasko? Oczywiście. Zobacz, że mimo hybrydyzacji sp3 cząsteczka wcale nie musi być przestrzenna. I to jest tak naprawdę przypadek, który powoduje najwięcej wątpliwości, choć jak widzisz wcale trudny nie jest. Podsumujmy więc. Aby określić kształt cząsteczki, w pierwszym kroku zawsze określamy typ hybrydyzacji atomu centralnego. W przypadku hybrydyzacji sp i sp2 kształt będzie zawsze płaski. Natomiast w przypadku hybrydyzacji sp3 kształt może być zarówno płaski, jak i przestrzenny. Gdy atom centralny tworzy 4 bądź 3 wiązania sigma, cząsteczka będzie przestrzenna, ale gdy tworzy tylko jedno bądź dwa takie wiązania, cząsteczka będzie płaska. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Jeśli masz pytania, daj znać w komentarzu. A jeśli potrzebujesz pomocy w przygotowaniu do matury, polecam Ci dwa serwisy: kursy do matury.pl i notatki do matury.pl, gdzie znajdziesz profesjonalne materiały z 11 przedmiotów dostępne od ręki. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!